czterdzieści lat już minęło od rocznicy napadu na mennicę. Uff. Ach. Skąd się tutaj to wzięło? Stary przyjacielu, nasze pierwsze spotkanie odbyło się dokładnie czterdzieści lat, siedem miesięcy, pięć dni, trzydzieści dwie minuty, pięćdziesiąt cztery sekundy i trzynaście setnych temu. Będę to pamiętał do końca życia. Tętno w normie, ciśnienie w normie, gain na jedenastce, wszystko jest. Kurde, już tak leży chyba z dwa lata. Ech, kiedy się w końcu Co jest? Co, ty żyjesz? Pielęgniarki, szybko! Skąd się żreć? Słucham cię.
No. Doktorze. Ile, ile, ile minęło? Ile trwa tego?
czterdzieści lat. Spokojnie, ja, ja wiesz, tak, tak, żartowałem, to trwało dwa dni. Także spokojnie, za niedługo wrócisz do sprawy, ale dopiero wtedy, kiedy przyślą ci nową rękę, bo straciłeś ją. Jak coś tu mi zaśniesz na kolejny dzień, to przecież skisnę. Chodź kurde na badania.
A to...
Jesteś zdrowy, rękę masz. Weź po prostu zdejmij tę kołdrę. Dawaj, idziemy. Tylko czekaj. Muszę tutaj zdjąć całą aparaturę.
Sam sobie poradzę.
Dobra. To ja już tam idę. Przygotujcie żur! Przyjdzie dzisiaj pan y, Hunter. Ciekawe, ciekawe wyniki. Szczególnie przy takim obrazie. Wszystko wydaje się być zgodne z normą. Raczej nic z pana umysłem się nie stało oprócz jednej rzeczy. Otóż choruje pan na daltonizm. To pierwszy raz spotykam się z takim przypadkiem, żeby ktoś stracił zdolność rozpoznawania kolorów po uderzeniu w głowę. Tego nazwiemy to saperskim daltonizmem.
W sumie nie ma źle, mogło być gorzej.
Przynajmniej będzie dwa tysiaki za skórę. Mamy tego gnoja, który kradł sześć ton węgla z każdego podwórka. Nie wiem, o co chodziło z tą liczbą, ale koleś jest serio walnięty na łeb. No ale siedzi już w zamknięciu.
Wspomnisz coś jeszcze raz o tym złodzieju węgla, a ta twoja szklanka wyląduje tam za oknem.
Przyjebać ci w mordę?
Masz coś dla mnie na temat bombardiera?
Szef cię wzywa.
Dobra, dzięki. Dobry szefie. Przeszkadzam.
No i czego?
Słyszałem, że jeszcze coś ma dla mnie w sprawie bombardiera.
Ano mam. Myślisz, że dasz radę się tym zająć?
Ja jestem najlepszy w swojej klasie.
Okej. Tu masz adres, ale nie pojedziesz tam. Nie pojedziesz tam sam. Przydzielę ci jednego z moich najlepszych agentów.
Ale przecież ja jestem najlepszy.
Jednego z najlepszych. Zejdź mi z oczu, mam lepsze rzeczy do roboty.
O, fajna kominiarka. Szef nie mówił, że był pan kominiarzem.
Ano, byłem. Możesz już iść.
No, dobra. To miłego dnia życzę.
Jestem twoim nowym partnerem.
Zaraz. Ja się znam. Ty byłeś w tym szpitalu. Ty ty mnie uratowałeś.
Nie, to był mój brat bliźniak.
O. Dobra, w każdym razie y, musimy jechać po bombardiera.
Wiem, szef mi, szef mi już mówił. Jesteś, jesteś gotowy zaryzykować swoje życie?
Dobra. Zawsze i wszędzie. Idziemy.
A ja nie.
Patryk, wydaje mi się, że to było gdzieś tutaj.
Faktycznie ta okolica coś taka...
Taka szemrana, mogę powiedzieć.
No, no, no taka, no kurczę. Tu każdy jest potencjalnym zagrożeniem, muszę przyznać.
Jakby tutaj gdzieś bomba pierdzielnęła, to...
To w sumie nawet byłoby dobrze.
No. Znaczy nic, nic. Kurde, za mało nam płacą w tej robocie.
Zdecydowanie.
Coś czuję nosem. Jakąś, jakąś
Zbliżam, zbliżamy się chyba do miejsca.
kryjówka jakaś.
To nie jest tam czasami. A, tam, tu, ten dom.
Ej no.
Dobra.
Ewidentnie, tak, tak, tak gdzieś na y, Google Maps.
Namierzyliśmy ich. Dobra, mamy ich. Kurde, ma ochroniarzy.
Dobra.
Dobra, robimy...
Schowaj bronię, próbujemy to załatwić bez problemu.
Dobra.
A właśnie, dokąd idziecie?
My z policji, do waszego szefa.
Hmm. W takim razie możecie wchodzić, tylko bez żadnych numerów.
O kurwa! Ty kurwa jebana.
Wszystko muszę sam robić.
Ty, nieźle im tam szef kopie dupę, nie?
Zajebiście.
Teraz nam powiesz wszystko.
Ty gnoju!
Ach.
Aj,
Ach.
Jest bomba.
Nigdy wam nie powiem. A! A! Dobra, dobra.
Gdzie jest bomba?
Bomba i bombardier są na... są na kopcu.
Dobra, idziemy.
Pokażę ci, co dla nich przygotowałem.
O kurcza.
Cudeńko. dwieście naboi.
Damy im popalić.
Dobra.
Nie damy rady.
Kurna!
Mają przewagę. Musi...
Dobra, dzwoń po posiłki. Nie weźmiecie nas! Żywcem!
Szybciej! Halo, potrzebujemy posiłki. Wyślijcie najlepsze swoje oddziały. E, stop, stop! Kamerzysta oberwał. Ej, ziomek, żyjesz?
Halo?
Cholera.
Żyjesz? Operator. Poparzenie trzeciego stopnia. Dobra. Żyjesz! Paki żyje!
Dobra, na kopiec.
Ma... Ma... Mamy... Mamy cię, panie po... Mam, mamy cię, panie bomba... Bomba... Bombardier.
To cały czas byłeś ty?
Pewnie zastanawiacie się, dlaczego to wszystko robię. Dlaczego podkładam te bomby. Dlaczego jestem wrzutem na waszych dupach. Nie chcę was zamęczać tą historią. Ona sięga daleko mojego dzieciństwa. Bardzo daleko. To naprawdę bardzo długa historia. Był zimowy letni wieczór, około godziny osiemnastej.
Cholera!
O kurde, bomba!
Który kabel przeciąć? Żółty czy niebieski? Kurde, byłoby łatwiej, gdyby nie był daltonistą.
Gnoju! O cholera! A bomba!
Dobra, zetnę oba, zobaczymy, co się stanie.
Kolejne góry węgla spadają na me barki. Idę jak powstaniec do walki. Nawet kiedy będę jeden na czterdziestu, nie będę z węglem stał w miejscu. Czasem pójdę się przewietrzyć, czasem programowaniem mogę się zmęczyć, bo S S D K nie ma w laptopie, a prosiłem u Kompusronika na stronie. W końcu znalazłem pracę informatyka i przez nią skończyłem swój żywot. Wysadziłem siebie i przeciwnika. Do wypicia miałem jeszcze winko. Do wypicia miałem jeszcze winko.
M K R S. Zobaczcie, on tutaj takie...
Merry Christmas.
Bartonator i witam was w kolejnym odcinku naszej serii Choose or Adventure. Jest ze mną. Jej. Już pokażę, co się zmieniło. Więc tak, mamy tutaj jacuzzi, moje
Na początku gimnazjum.
Cześć, witam was Energik w kolejnym odcinku. Ej, co jest?
Człowiek stworzył
Leci. Po co dresiarz idzie do lasu? Co? Poziom jest.
Tutaj teraz naszemu koledze Aleksowi.
Wszystkiego najlepszego
Myślałem, że na mnie się rzuci. Dobra. Mamy rundę kolejną. Nie chcę się czytać tego. Znaczy tam pewnie były ryzyko.
Witamy całej tubę. To
Ale w końcu
no, czysty otwarty serwer. sto procent macie tu
Ja trzeci tydzień gram, ja nie mogę przeżyć jednej nocy.
Tu macie.
Gdzie jest ten pajączek? Maciek, nie pierdol mi! Wypierdalaj, kurwa!
On cię poświęci.
Tu macie wszystkie.
Kurde, kolega się pomylił. Ale świat jest bezpieczny. Spokojnie. Bomba rozbrojona. Niebezpieczeństwo zażegnane.
Przynajmniej na ten moment.
Nic tu po nas.
Dobra, idziemy na ten Metal Dolphin Festival.